To zależy oczywiście od skali zabiegu. Taki chirurg odpowiedzialny nie wykona bardzo dużego zabiegu, który mógłby zagrozić zdrowiu czy nawet życiu pacjenta. Z reguły w większości gabinetów przyjmuje się, że takim górnym limitem odsysanej ilości tkanki tłuszczowej to jest maksymalnie 4 litry. Jeżeli się wykonuje zabiegi odsysania do tej ilości, to te zabiegi są bezpieczne. Oczywiście im mniejsza ilość tkanki tłuszczowej, którą zrobimy podczas zabiegu, tym ten zabieg jest bezpieczniejszy. Są nawet takie okolice, że w zasadzie można by powiedzieć, że to jest zabieg, który w zasadzie nie powoduje żadnych potrzeby wyłączenia się z życia zawodowego czy też społecznego, bo jeżeli to jest na przykład niewielkie okolice biodrowe, niewielka ilość tłuszczu w okolicach biodrowych, no to w zasadzie pacjentka po zabiegu, po 2 dniach może całkowicie wrócić do normalnego funkcjonowania. Oczywiście może nie całkowicie w tym sensie, że nie może wykonywać wszystkich sportów, ale pracować absolutnie może.